Korowodu musi być bezpieczny, zatem bardzo proszę wszystkich, którzy stoją wzdłuż chodnika, o dwa kroki do tyłu, aby było bezpiecznie i przyjemnie. Witam Państwa bardzo serdecznie na plac dożynkowy. Właśnie wjechała przepiękna bryczka, która co roku towarzyszy nam w naszych dożynkach, a w tejże bryczce znajdują się wyjątkowi dziś starostowie dożynkowi, o których słów kilka oczywiście nieco później powiem. Z bryczki właśnie wysiada starościna dożynkowa pani Anna Pogorzelak z Torzeńca oraz starosta pan Mateusz Karwacki. No i przepiękne, młodziutkie doruchowianki przywitały się z gospodarzem naszej gminy, ale także przede wszystkim gospodarzem dzisiejszych dożynek, panią Urszulą Kowalińską, wójtem gminy Doruchów. Drodzy Państwo, ja już widzę, że po mojej prawej stronie znajduje się wyjątkowy symbol, który koniecznie oczywiście podczas dożynek musi się przepięknie zaprezentować. Wieniec dożynkowy, a wnoszą go na plac dożynkowy panie z Koła Gospodyń Wiejskich Wrzosy. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale tutaj w Doruchowie jest powszechnie wiadomym, że gdy KGW Wrzosy gotuje, to wszystkim wyjątkowo smakuje. Ogromne brawa dla Koła Gospodyń Wiejskich Wrzosy i ogromne podziękowania. A ja widzę, Szanowni Państwo, że już tak jak to tradycyjnie bywa na dożynkach gminnych w Doruchowie, na plac dożynkowy wjeżdża barwny, przepiękny korowód.
Jako pierwsza w korowodzie prezentuje się wyjątkowa, piękna maszyna z gospodarstwa pana Janusza Wróbla. To jest gospodarstwo rolne z Doruchowa. A widzimy ciągnik Zetor 135 KM oraz pług do orki czteroskibowy, obrotowy. Wiecie, drodzy Państwo, że pomimo tego, że to wjeżdżają ogromne maszyny, to w nich są oczywiście ludzie, którzy zaangażowali się w przygotowanie tych maszyn i im należą się ogromne brawa. Zatem teraz brawa niech będą dla gospodarstwa rolnego Storzeńca, które reprezentuje pan Florian Niełacny, a przyjechał na korowód dożynkowy ciągnikiem Ursus 380, 75 KM i przyjechał z broną talerzową 2,7 metra.
Ten niebieski, nie?
Jakże przyjemnie jest widzieć podczas korowodu dożynkowego kolejny ciągnik, ciągnik New Holland z siewnikiem zbożowym Amazon AD 3001, a jest to ciągnik z gospodarstwa rolnego Storzeńca. Należące to gospodarstwo jest do pana Karola Nowaka. Brawa ogromne! A teraz, drodzy goście, prezentuje się gospodarstwo rolne z Zalesia. Myślę, że kierowcą jest niewątpliwie pan Zbigniew Karwik, ale widać tam także takiego młodego chyba przyszłego kierowcę, więc za kilkanaście lat na dożynkach pewnie będzie ten młody chłopczyk też reprezentował swoje gospodarstwo. A pan Zbigniew Karwik przyjechał do nas ciągnikiem Claas z opryskiwaczem Hardi 2400 litrów. Prawda, że przepiękne są te maszyny?
I kolejny ciągnik, tym razem Zetor, i jest to Zetor Fortera 115 KM z broną talerzową Farm Stal o 3 metrach szerokości. A ciągnik ten reprezentuje gospodarstwo rolne również z Zalesia. Przyjechał nim pan Jarosław Okoń. No i słychać, że ma dużą grupę fanów. Ciekawe, czy kierowca, czy ciągnik. Muszę Państwu powiedzieć, że odkąd ten korowód tutaj do nas wjeżdża już z daleka, słychać takie wyjątkowe, rewelacyjne dźwięki. Zastanawiałam się, z której maszyny one do nas dobiegają. No i myślę, że teraz już wiemy. Karol Wilkosz i również gospodarstwo rolne Zalesie, a jest to ciągnik marki Ferguson 115 KM, również z opryskiwaczem. Nie wiem, czy to największa maszyna na dzisiejszych dożynkach, ale wygląda na pewno na jedną z tych większych. I myślę, że też zasługuje na ogromne brawa. A teraz już przed nami kombajn. Kombajn Droning Borg 3000S. No i dobrze, że kombajn, bo tak się zastanawiałam, czy jakiś dotrze, bo dzisiejsze dożynki oczywiście to kombajn koniecznie. I jest to gospodarstwo pana Mariusza Ilskiego, który prowadzi usługi dla rolnictwa, a kierowca to pan Łukasz Kupczyk. Ciągnik Claas, prasa zwijająca Claas wariant 585 RC. Teraz reprezentuje się przed Państwem, drodzy goście, a w ciągniku, o którym wspomniałam przed chwilką, pan Kamil Niełacny z gospodarstwa rolnego Mieleszówka.
No i muszę wspomnieć, że nie tylko chyba pan Kamil, ale także znowuż jakiś młody kierowca, który prawdopodobnie reprezentował być może swoje gospodarstwo będzie za lat kilkanaście, czego wszyscy życzymy.
Jest
O, to dopiero maszyna. Trochę groźnie wygląda, drodzy Państwo. Muszę się przyznać, że zastanawiam się, co to takiego. Ale ja już wiem, bo ja mogę przeczytać. Ta maszyna reprezentuje gospodarstwo rolne z Doruchowa, gospodarstwo pana Macieja Filicha, a jest tutaj ciągnik Valtra 215 km, brona talerzowa o szerokości 5 metrów. Coś ogromnego. Znów poproszę Państwa o ogromne brawa. Chyba nawet jakaś melodia zabrzmiała. Szanowni Państwo, a teraz gospodarstwo rolne pana Sławomira Broniszewskiego i ciągnik Mercedes MB Truck 700K sprowadzony z jednostki wojskowej z Norwegii.
MP, tak?
A skrzynia hydrostatyczna 75M w tym ciągniku. Myślę, że to coś wyjątkowego. Prędkość, uwaga, niebagatela, 60 km na godzinę. No i pytanie do Was, drodzy goście, jakiż to może być rok produkcji?
60.
1986. Gospodarstwo rolne pana Sławomira Broniszewskiego, a kierowca Marcin Broniszewski. Zdaje się też z jakimiś młodszymi pomocnikami.
Ten jedzie kolorowo.
I to już koniec, szanowni Państwo.